Chcesz ogarnąć geometrię na egzaminie ósmoklasisty? To chodź, pokażę Ci zadanie, dzięki któremu wszystko ogarniesz. Oblicz wysokość trójkąta ABC poprowadzoną z wierzchołka B do prostej AC. Zapisz obliczenia. No i tutaj wiemy z treści zadania, że mamy jedną wysokość HD, oznaczymy ją, i drugą jako HB, bo to od wierzchołka oznaczyłem to. I teraz popatrz. Wiemy, że pole czworokąta ABCD jest równe 48 cm kwadratowych. Wiemy, że AC, tak, czyli ten bok ma 8, a wiemy, że też wysokość ma 2, więc tu możemy pole tego trójkąta ADC, popatrz, pole trójkąta ADC i to jest 1 druga A razy H, czyli 8 razy 2, czyli w tym przypadku zostaje 8 cm. I teraz znając, popatrz, pole tego całego czworokąta minus pole tego trójkąta, wyjdzie nam pole trójkąta ABC, tak? Czyli popatrz, pole trójkąta ABC to jest nic innego jak pole tego czworokąta ABCD minus pole trójkąta ADC. Czyli w tym przypadku 48 odjąć 8 równa się 40 cm kwadratowych. No i teraz znając pole, tak, czyli popatrz, 40 cm kwadratowych równa się A razy H, czyli A to jest, popatrz, 8, razy HB, bo nie znamy, no i razy 1 druga, tak? To popatrz, tutaj nam wychodzi 40 cm kwadratowych, to się nam skraca, zostaje nam 4 HB, czyli widzimy, że jak podzielimy sobie na 4, to nasze to HB, czyli ta wysokość druga, wyjdzie nam 40 na 4, to jest